Siemano, z tej strony Jacelinho, witam was przeziębiony manager <laughs> Travis Bickle. Witam was w karierze Travisa Bickle'a jak zwykle. Bo niby czyjej. <laughs> Dobra. Mm, dziewiąte miejsce w tabeli zajmujemy. Nie jest to, to miejsce, które mnie satysfakcjonuje. Myślałem o pierwszej, pierwszej szóstce, ale tutaj już nie ma kto, żeby spaść. Blackburn i Newcastle. I wtedy my byśmy byli siódmi, no to jest trochę kicha, ponieważ chcę grać w Lidze Mistrzów kiedyś. E, obojętnie jak, jakie transfery porobię, to i tak nie wyprzedzę bodajże tej Manchester City, Liverpoolu, Arsenalu, Chelsea, United, no i Tottenhamu. To jest taka trochę walka z wiatrakami, aczkolwiek mi się podoba w tym klubie i nie zamierzam z niego odejść. No chyba że będzie wolne, wolna posada w Realu Madryt, to wtedy odejdę do mojego kochanego klubu. Dobra. Był tutaj pojedynek ptasi, ptasi pojedynek jeden jeden, dobra. Panathinaikos jeden do zera, bramka Basonka z główki. Cardiff dwa do jednego wygrana, Basong znowu z główki. Dobrze gra, synek. dziesięć, chociaż ma trzy bramki strzelone, widzę. Ale dobre oceny. trzy dwa z Wilkami, tutaj Danny Bett, też go pokażę, bo się rozwinął. Krycie, fajnie to wygląda. Dobrze skubany gra. Tutaj właśnie Fiero uratował nam trzy punkty, ponieważ było dwa dwa w osiemdziesiątej ósmej minucie. Carlos strzela zwycięską bramkę. Potem Panathinaikos graliśmy u siebie i tylko jeden do jednego po samobuju naszego bramkarza i bramkę strzelił dla nas Gary Mackay Steven. Potem Chelsea przegrana trzy do zera, to był mecz bez historii. Dobra, przechodzimy do meczu. Gramy na Saint Mary Stadium w Southampton. Krwawa Mary. <laughs> Nie no. <clears throat> Morrison strasznie słabo ma skuteczność teraz, nie umie nic strzelić. A Holt ma beznadziejną formę. No i kogo tu wystawiać? Obaj słabi. Wawrzyńczok jest, był, jest znowu po kontuzji. Nie mogę go wystawiać, skoro no bramek też nie strzela. Asystę ma w pucharowym, ale on kontuzję niedawno znowu miał. Zresztą mogę wam pokazać. dwudziestego trzeciego października, sześć dni, dwudziestego trzeciego września, osiem dni, tutaj kostka, ale to już dawno. To w tym sezonie już miał dwie kontuzje. I zawsze jak go ma, mogę wystawić, to ma za niską energię. I mi się to nie podoba. James Van póki co w Millwall dziewięć meczy, dwie bramki, to nie jest dobry wynik według mnie. Jak tak będzie grał, to go sprzedam. Snodgrass siedem meczy, jedna bramka i zero asyst, to też jest beznadziejny wynik. Kolejny na sprzedaż, jak tak będzie grał. I Jet Steer, albo jak to woli, zjarany Zbyszek.
dwanaście meczy, właściwie czternaście, osiem straconych bramek, dziewięć czystych kont. Ten piłkarz może być u nas zmiennikiem. Gdzie on gra? Bournemouth. Gdzie to jest? Empire League jeden, no to nie ma tak źle. <clears throat> Po meczu pokażę York, ponieważ bodajże Bully chciał, żebym pokazał ten zespół. Pozdrawiam cię, Bully, serdecznie za to, że napisałeś na forum komentarz do moich filmów. No i co? Zagramy takim ustawieniem. John Rudy, Didak, Bassong, Danny Bett, Billy Jones, Bradley Johnson, Paul Pogba, Nathan Redmond, Gary Mackay-Stevens, Steve Morison i Carlos Fierro. Southampton ma bardzo mocny skład, szczególnie tutaj tych czterech pomocników, bardzo dobrych. Będzie trzeba ich jakoś unieszkodliwić, nie wiem jak. Mają Ram Lamberta, kto to jest? Stancju? Jakiś Rumun. No, nie jest zbyt dobry. Chociaż i tak na skrzydle, na skrzydle grałby lepiej. Tutaj Nathaniel Clyne, Brian Oviedo, to jest chyba ten, co gra w Evertonie. Albo? Nie. Chwila. Tak, w Evertonie, ja go pamiętam. Tony, Toby Alderweireld, Wellert, Alderweireld, on grał w Newcastle, a tego Martina nie kojarzę. Nie jest zbyt dobry. Znam lepszych obrońców. A Ben Amos to jest wychowanek Manchester United. Tak, Manchester. <clears throat> Dużo grał na wypożyczeniach, widzę. Dobra, myślę, że trzy punkty są w naszym zasięgu, chociaż remis też będzie dobry, ponieważ z taką pomocą, jaką oni mają, chociaż my też mamy niby mocną. Aczkolwiek my mamy słabą formę. No i nie wygląda to zbyt dobrze ostatnio. Mamy tyle samo z bramek zdobytych, co straconych, czyli wychodzi na zero. Ricky Lambert trzeba zawsze kryć. No i tutaj tych pomocników to nie wiem, pressing. Na pewno trzeba pressingiem grać na nich dwóch. Były zagranie słabszą nogą. Pressing, a tutaj odbiór piłki agresywny, ponieważ to jest piłkarz, który jest kontuzjogenny, z tego co zauważyłem. Chociaż chyba mi się pomyliło z kimś. Tak, w tym roku już miał nadwyrażoną kostkę na pięć tygodni, więc może znowu to się stanie. Oczywiście nie życzę nikomu. Chwila, środkowy pomocnik i tutaj ten gościu. Jemu trzeba też, też agresywnie. Dlaczego tak robię? Ponieważ mają niską tutaj kondycję i myślę, że jak tak zrobimy, to się uda ich wykasować, że tak powiem, z, me z meczu. Dobra, Morrison zmotywowany tylko. Potraficie grać znaczy. Oj, słabo, agresywnie. No to już w ogóle nie zadziałało. Beznadzieja.
Nie zagramy piłką na wolne pole. Albo nie, to nie zadziała. Szybkie gra na ferenie, szybkie centry, mm, rajdy między obrońcami, podania w pole karne i szersze pole gry. Dobra, myślę, że to będzie dobre, ponieważ mm, dlaczego? Morrison, silny zawodnik, Fiero, taki lis, potrafi idealnie się znaleźć w idealnym momencie. Nasi skrzydłowi bardzo często lubią używać takiego czegoś jak dribbling na szybko, na pełnej szybkości potrafi, szczególnie Redmond, chociaż Mackay Steven też. Bezpośrednie podania. Nie, ja to zostawię. Ipswich wygrywa z Reading, Mark Anton Fortune strzela bramkę. O, widzę już bardzo dobrze. Jeden piłkarz już tam poobijany i teraz Bas Bed wygrywa. Morrison. No i Didak zaspał niestety. Tutaj trzeba będzie przeprowadzić, o nie. Taktyka. To będzie bramka dla przeciwników. Mogę się z wami o pięć złotych założyć i bym wygrał. Będę raczej niestety się tego spodziewać, że padnie gol. Dobra. Wysunięty rozgrywający może dam. Chociaż nie. Chociaż jemu kusi to wystawić. No, to jest dobry pomysł nawet. Chociaż nie, skrzydłowy będzie bardziej pasować. I teraz sprawdzimy, czy moje proroctwo się sprawdzi. Davis. Hehe, zgadłem, kurwa, zgadłem. <laughs> Wiedziałem, że to będzie gol. Wiedziałem. No i to jest taka gra. Niestety ten F M jest za bardzo przewidywalny. <laughs> No wiedziałem, że z tego będzie gol. To było pewne. To było niestety pewne. No co ja poradzę na to? Nic. No to jest beznadzieja. Dobra. Trzeba dać na ofensywę. Teraz Redmond. No i dziura w środku pola. Gdzie tutaj są pomocnicy? O, Basong, piękny odbiór. I teraz Pogba, Morrison, Fiero. Teraz Fiero odegraj piłkę. Johnson. Jeden do jednego. Piękna asysta Carlosa Fiero. Johnson, kolejna bramka. Bez, on jest niezastąpiony jednak. Howson też zresztą. Ale patrzcie, jak go wypatrzył. Alderweireld, albo jak on tam ma, ten Belg zjebał linię spalonego, robił. Dobrze, jeden do jednego. Sunderland już wygrywa z Evertonem. Tak, pod wielami... Wiem, wiem. Wiecie co? Asystent miał chyba rację. Zamiast rajdy między... Damy podania do nogi.
I damy... Co skasujemy? Dobrze jest. Bet, Pogba, Jones, Johnson. Jones to jest moja puszka Pandory. O, Fiero. Teraz Fiero wypatrzy Gary Mackaya Stevena. I jest bramka dwa do jednego. Fiero bohater meczu póki co. Dwie, dwie asysty. Ale, wy, ale ten piłkarz dzisiaj gra w tym meczu. Zobaczcie sami. Był kryty przez dwóch rywali. Patrzcie, co zrobił Gary Mackay Steven. Na lewą nogę i uderzył. Pięknie. Tak, Billy Jones to jest ofiara losu, ja o tym wiem. Trzeba kupić zmiennika jakiegoś dobrego. Choćby jakiegoś Newgena, wszystko tylko nie on. Asertywnie powiemy, że gracie dobrze. Teraz potraficie grać znacznie lepiej. O, dobrze. Może być. Jestem zadowolony z tego. Z bramkarza nie mogę być zadowolony. <laughs> Jak zwykle. Carlos Fierro póki co bardzo dobry mecz. Morrison kolej, kolejne minuty bez strzelonej bramki. Chyba wpuszczę Holta. I może Redmunda zmienię? Chociaż nie, on jest dobry. Everton już wygrywa. U. Johnson jest zmęczony. I obrońcy niestety. Dobra, Morrison. Didak. Co zrobi Didak? Poda do Pogby. Pogba naciskany. Didak wypatrzy go. Gary Mackay Steven podaje dobrze do Johnsona. Johnson. A będzie bramka. I kto strzelił? Pogba. Brawo, trzy do jednego. Super. Super partia. <laughs> Johnson asysta i bramka, więc będzie ciekawie, chociaż nie wiem, jak to wyglądało. Tak, Pogba ślizgiem chyba, albo szczupakiem, co to było, nie wiem. Ale Johnson jest niestety zmęczony. Ale trzeba przeprowadzić zmiany. Trzeba wpuścić jakiegoś obrońcę. Mamy tutaj nie, niestety tylko jednego, nie mam żadnego bocznego obrońcy. Więc wpuszczę go w miejsce Beta. Bradley Johnson, żeby odpoczął, to wejdzie Martin Musil. I wpuszczę zamiast Morrisona Wawrzyńczoka. Holt niech siedzi na ławie, bo zjebał w tamtym meczu. Oczekuję dobrej gry. Wierzę, że potrafi grać znacznie lepiej. Wierzę w twoje umiejętności. O, i bardzo dobrze. Jeden uwierzył w siebie. Tak trzymać. I teraz Morrison, Fiero. Teraz Fiero, ja tam już widzę lewo, lewe, lewego skrzydłowego. Nie, chciałem powiedzieć prawego, sorry. Teraz Didak. Beznadziejnie, ale walczy. I Gary Mackay Steven, Johnson. Pogba. Podaje do Fiero. Fiero! Nie ma bramki, szkoda. Ale mamy korner. Z kornerów często strzelamy bramki. Redmond. A nie, no, nie ma tego, co u nas wykonuje rożnych, czyli Izaguira. Emilio.
Czemu nie dałem go na ławkę? Nieważne. Nie wiem dlaczego. <clears throat> Mogłem go dać na lewą, na lewą. Muszę mieć jakiegoś bocznego obrońcę jednak. Dobra, i teraz te zmiany. Wydamy polecenia, skasujemy rajdy między obrońcami. I będziemy grali teraz tak. I dam jeszcze taktykę ogólne. Więc o co teraz mi chodzi? Temu dam jako cofnięty rozgrywający. Temu jako długodystansowiec. Tutaj dam jako już wysunięty rozgrywający, zobaczymy jak to wyjdzie. Teraz chodzący napastnik ma tak, wysunięty. Nie, jako wysunięty zdecydowanie. Damy jako schodzący napastnik, to będzie ciekawe. I teraz jemu dam jako wysunięty, a temu jako cofnięty, niech odpocznie. I tutaj, czym się różni środkowy od tradycyjnego? Aha. Grający piłką lepiej nie. Dobra. Tak, sorki, że tak oglądam, ale byłem ciekawy po prostu, co, co to daje. Dobra, teraz akcja przeciwników. Ale Didak walczy. Ale to nie, nie może niestety się udać. I będzie bramka. Tak, trzy do dwóch. Trzeba zmienić na kontrolę. Kontratak. Nie, kontr... Standardową. Trzeba dać na standard. Kurczę, kontuzja już kogoś. Widzę, no pięknie. Pięknie, wszystko idzie, widzę. Dobra, trzy do dwóch wygrywamy. Mamy trzydzieści minut. Ej, co ja mówię? dwadzieścia. Matko. Pogba, Ayala, Jones. Podaj na... Nie do tyłu, tylko nie do tyłu. Rudy to wybije. Nie. Gary Mackay Steven. Didak. Teraz podaj nie do tyłu, tylko nie grajcie do tyłu. Dobrze, Gary Mackay Steven poda. Jest faul. Steven Davis. Będzie żółta kartka, tak myślałem. Teraz będzie Gary Mackay Steven ma dobre dośrodkowania. I co się stanie? Dośrodkowuje Ayala, poprzeczka. Ale akcja. Szkoda, ale centrę podał mu. Podał. Jakby to był Basong albo Bet, to by się skończyło bramką. Dobra, Redmond. Miękka wrzutka. Musil. Redmond, powtórka z rozgrywki, rozrywki. I co jest? Nic. Myślałem, że będzie faul, bo taka, tak wszyscy stoją. Mamy kwadrans. Będziemy grali z kontrataku. Dobra, kto jest u nas zmęczony? Billy Jones, o Jezu. Redmond, centra. I Ayala. Ach, sknopcił setkę. Już dwie setki miał. Myślę, czy dobrze zrobiłem go wpuszczając. Chyba źle zrobiłem jednak.
Dobra, mamy już ostatnie minuty meczu. Doliczone trzy minuty. Teraz Ayala fa- Fiero fauluje. I nie ma kartki. Teraz ostatnia akcja. Kontratak. Ayala, dobrze. Wywalcie tą piłkę. Tak, koniec meczu, wygraliśmy. Dobrze, super. Ale mecz. Fiero dwie asysty. Super grał. Gary Mackay Steven brameczka. Bradley Johnson, bohater meczu. I Paul Pogba bramka. No tutaj Wawrzyńczok niczym się nie wykazał. Ayala oprócz tego, że sknopcił, to nic. I Martin Musil też nic. Dobra. Jest dobrze, teraz ich pochwalę. Przecież obrońców nie powinienem. Zdecydowanie atak zachwycił. Chociaż zmiennicy nie zrobili nic ciekawego. Ale za to no Morrison zejdzie. Fiero tak ma grać. To mnie cieszy. Mogę być zadowolony z tego meczu. <clears throat> Bradley Johnson, kolejny super mecz. Dobry mecz, wyrównany. Ale mieliśmy więcej szczęścia i wygraliśmy. Ale zajmujemy dziewiąte miejsce. Mamy jeden mecz rozegrany mniej. Mniej, więc możemy awansować w górę. Wcześniej o tym nie wspomniałem. Ale wyrównane spotkania mieliśmy. Dobry mecz nagrałem. Niewątpliwie emocje były. Szczególnie jak straciliśmy bramkę na trzy dwa. No. Teraz przetwarzamy. Pokazuję skład York, ponieważ Bully chciał. Nie wiem, czy to pokazałem wcześniej. Już mam sklerozę. Jak słychać po gardle, po głosie, czuję się źle. Austin, a to ten. Dobra. Czuję się źle, gardło mnie boli. Ale nagram ten odcinek i zdążę się jakoś wyleczyć, myślę. Dobra. Jest dobrze. Teraz trzeba tabelę obejrzeć. Dziewiąte miejsce i jeden mecz rozegrany mniej, chociaż Blackburn ma dwa mecze mniej. Ale miałbym dwadzieścia dwa punkty i bym awansował na siódme miejsce. <clears throat> Dobra, statystyki. Trzeba obczaić. Statystyki całkowite. Najwięcej meczy. Basong z bramkarzem naszym rudym. Chociaż jest łysy. Bramki. Johnson trzy, e, pięć. O. Morrison pięć, Holt pięć, Ince trzy, Gary Mackay Steven, Basong. Jest tu wyrównane w miarę. Asysty Holt pięć, Fiero cztery, Izaguirre trzy, Redmond trzy. No, Didak ma tylko jedno niestety, a Izaguirre grał mniej, ale rożne. Bradley Johnson, Morrison. Zawodnik meczu Danny Bett, chociaż tutaj go gonią inni. Podania Musil. Ślizgi, Surman, driblingi. Tutaj skrzydłowi. Celne, chociaż ile ma Gary Mackay Steven? No mniej tych driblingów.
Strzały celne Didak sto procent. On chyba raz strzelił. To nasi napast-, nasz napastnik Wawrzyńczok. Ins. Ale i teraz kartki. Niestety Johnson dużo ich łapie. Ale to dobrze, bo dużo ślizgów robi. Czerwone jeszcze nikt. I średnia ocena Basong siedem sześćdziesiąt, Pogba siedem pięćdziesiąt osiem, Bradley Johnson siedem pięćdziesiąt cztery, Danny Bett, Redmond, Turner, który mało gra, ponieważ jest już trochę za stary. No i jest niestety słabszy od reszty. No cóż, szanuję go. Matthew Lowton, Jones, Howson, Didak właśnie. No i tutaj już jest najgorzej u nas gra Wawrzyńczok, Musil, <laughs> Billy Jones. Ale siedem osiemdziesiąt to nie jest słaba średnia, tylko po prostu nie strzela bramek. Kurwa, co ja zrobiłem? Nie. No dobra. Nacisłem przez przypadek coś. Nie miałem tego na myśli. Sko- Aha, już wiem, o co chodzi. On mi wybrał skład za mnie. Kretyn. Ze mnie. Anglia and Power League One. York pokaże. Pierwsze miejsce w tabeli. czterdzieści jeden punktów. Kto tutaj jest najlepszy? Zobaczymy. Rafael kapitanem. Ma klub York jako w ulubionych. Taki mają skład. Teraz zobaczmy statystyki. Całkowity. Luke James najwięcej meczy rozegrał. Widzę, tutaj jest różnica niezła. Za bramek Pittman, James, Kuhn pięć bramek. Ładnie. Blair. Asysty. Dicker jakiś. Kto to jest? Taki gość. Dobry nawet. Joe Cardley. Niezły. Szybki. Matty Blair, Kuhn. Steven Hughes. Ale stary dziad. Zawodnik meczu. Tutaj widzę Gary Dicker, Dominic Kuhn. Podania. Średnia ocena. Gary, gdzie jest Rafael? Tutaj dopiero. sześć siedemdziesiąt dziewięć. Co tak słabo? Patrzcie, już jest prawie pół miliona warty. <laughs> Raport ma tylko na dwie złote gwiazdki. Dobra. I kto jest tutaj najwięcej warty? Brian Easton, mój transfer. Za darmo. <laughs> Cieszy mnie takie coś. Widzę, trochę się tu zmieniło w składzie. Lee Shoulder. On coś grał? <laughs> Raz w pucharze słabo. W towarzyski nawet, nawet strzelał. <clears throat> Steven Bell na sprzedaż wystawiony. Nicky Weaver, ale słaby. <laughs> Postarzał się. Dobra, więc w tym odcinku to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Pozdrawiam, siemano.